Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
Antyterroryści są już na miejscu. Bądźcie gotowi. Nakaz jest w drodze.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie. Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, 8 lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę.
Halo?
Parker, gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
Tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ach, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy. Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Dawać taran.
Drogi!
Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń? Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia. Kiepsko to wygląda.
Niech ktoś go zastrzeli! Niech ktoś go zastrzeli!
Kurczę, Fisk ma dużo gości na liście płac.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri! Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę. Tak.
Już niedługo, Will. Uwaga! Ej, dokąd idziesz? Łapcie! Utoruję wam drogę, za mną!
Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę!
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady.
Co Spider-Man robi? Wszystko zepsuje!
Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Dorwać go! Brać go! To będzie bolało.
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
To tylko jeden gol! Nikt nie zadziera bezkarnie z Kingpinem! Skopnę mu tyłek, nim załatwi nas wszystkich! Walnij mocniej! Mnie tak nie załatwi! Haha, robi się słabszy! Obyś był ubezpieczony. Jak on to zrobił?
Padnij, padnij, padnij! Muszę załatwić tych strzelców.
Co to kurde było? Co ci tam? Co za złama! Pożegnaj się z życiem!
To już chyba wszyscy.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody!
Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni. Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę. Cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
Oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
Jesteś trupem! Skąd on bierze te rzeczy? Skryć się! Zablokujcie go!
Na co wy tak właściwie liczycie?
Dał przecież a co?
Dawać następnego! Już żałujesz swoich wyborów?
Rozproszyć się! Nie może z nami wygrać! Chodź tu! Cholera, uwaga! Rozwalić mu łeb! Nie może z nami wygrać! Cholerna baletnica, złaź tu! Nie mogę go trafić!
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody. Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tam jakoś wśliznąć. No i proszę. Ha, moje własne, prywatne wejście. Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Nie da się szybciej.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
Jesteśmy w połowie. Jeszcze minutę albo dwie.
Czy gliny wiedzą, gdzie jesteśmy?
Nie martw się tym, co jest na zewnątrz. Martw się tym, co jest tutaj.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Spider-Man! Nie daj mu się zbliżyć do konsolety! Sam się prosiłem. Zatrzymajcie go!
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
Spróbuj tego, śmieciu!
Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już! Omińcie go! Zniszczcie wszystko! Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
No to przygotuj się na gwóźdź programu. Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
Nie mogę dopiero kiedy jest w powietrzu! Szlak! Teraz się zamkniesz.
To już chyba wszyscy.
Droga wolna! Jazda!
Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Pomocy! Ratunku!
Ludzie, wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Słyszałam tam jeszcze jakieś ludzi.
Znajdę ich.
Spidermanie! Przygniotło nas! Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne? Szybko, szybko, szybko!
Dziękuję! Udało mu się! Chodźmy!
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było. Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, uważajcie! Tobie już dziękujemy. Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
W końcu będziesz musiał zleść!
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet? Mam cię! Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
Jest tu! Brać go!
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
To ci zamknij gębę! Nawet nie próbuj użyć tego przeciwko mnie! Brać go! Gotowy do strzału.
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Nie, teraz będzie mnie to prześladować. Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego.
Nie możemy go wpuścić do biura! Zastrzelcie go wreszcie!
Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go, migiem.
Z przyjemnością. Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
Wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
8 lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś! Muszę zaczekać na okazję. Przeładowuję się!
Co ty robisz? Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Nie tym razem.
Teraz mam szansę.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
Wszyscy na niego!
Dur!
Za szybki jest!
Żadnych wymówek! Zginiesz na próżno, tak za to wam płacę!
Na nie chronić szefa!
Nie! Dam sobie radę!
Ruszyć dupy na niego!
Imbecyle! Gdzie są posiłki?
Nie wiem, szefie.
Ależ ty jesteś męczący!
Trzymaj się. Zaraz będzie po wszystkim. To co, damy sobie buzi? Może później.
Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda.
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Kingpin idzie do więzienia. To koniec pewnej epoki. Powinien to jakoś uczcić. Może zrobię sobie wakacje?
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.